Witam, witam i o zdrowie pytam. Survival. Survival jest. Właśnie, e, wyprawa. To jest odcinek e, kontynuacja wyprawy. Idziemy na minus... E, no idziemy na koldy minus po prostu. E, I szukamy... E, czego my szukamy? Na pewno nie las. Dom jest no, daleko trochę. Szukamy... Boże, mam to na końcu języka, ale nie pamiętam! Nic tu nie zasło. Nic tu nie zaszło. O, normalne psy. Mam tu nic nie mam. He. Szukamy mesy, taki biom mesa. Dlatego, że Nether mamy, jest taki jaki jest. Tak se pomogę. Eee, czy to jest las? Chodziło mi o górę. Boże. Szaman. Pciółka Maja sobie lata. Tam to górę gdzieś jest. Czy tu coś jest? No ładne te góry są, co trzeba przyznać. A jak mia- nie miałem łóżka, nadal... Jak nie miałem łóżka, to nadal nie mam łóżka. Super. Potka oddychania pod wodą. No przyda się na pewno. Okay. Kolejna. No w sumie noc jest, nie? Okej. Co tu się dzieje?
Pan zombiak i szkielet. No naprawdę ubolewam, że nam nie weszło nieskończoność, bo nieskończoność to jest... No i jeden z lepszych enchantów na łuk. Mówię jeden, no bo możemy się tym sprawę tylko. Ale to mi oddaj, chodź tutaj. Uspokoić się, Zenek. Zenek! Boże, jak tu żyć z tym chłopem? Podpala cię ciągle. Ile bym zalewali? jedenaście, dwanaście, okej. Okay. Są owce, są bolysy. Dobry znak. Jest Zenon. Jest... No pustynią tego nazwać nie można. Jest plaża. Kabum. Oddaj. Ja na serio nie wiem, jak można wybuchać Kilipel. Ej, my chcemy postawić tam portal gdzieś, nie? Jak ja zapalniczki nie zablałem. Życie z szamanem. Jest po prostu piękne. To pewnie... Co mi tam bulgoczesz? Sakla, co tu jest? No jest wyspa.
Statek jest. Eee, daj. Eee, no już jeden sklep znaleźliśmy. Bolesy! A ty gdzie? Jak tak można? Jedną skrzynkę. Jedną skrzynkę jeszcze bez mapy. Super. Nie, mamy ciepłe morze. A jak tu płyniemy, to idziemy na plus, a my chcemy na minus. I kolejny statek. I my tu mamy tyle statków, że naprawdę. Grzybobranie. Tylko tu nie są grzyby, tylko statek. Portal nawet. Fiu, fiu, fiu. Mapa. Nie wiem, gdzie jesteśmy. O, to jest dobra rzecz. To być naprawdę dobra rzecz. Ja jestem chętny na taki rzecz. Daj bambus. Zdechnę, zdechnę, zdechnę. Jednak nie zdechnę. Gdzie to? Tam, tu, tu. No już trochę od domu jesteśmy oddaleni. Co oni się odczepią od mojej łódki kiedyś? Ja rozumiem, że jest ładna... O, dzięki. Ja rozumiem, że jest ładna, drewniana, ale bez przesady! Da, oddaj mi łódkę. Już? No. No, halo! A tobie... Łódko, a tobie co dolega? No właśnie. Też tak sądzę, że nic.
O, byliśmy tu? Byliśmy tu. Boże, skleroza. O. Dobra, może to nie jest mesa, ale też fajnie. Ej, no, zrobi się coś tu. Na przy-, na przykład krainę grzyba. Boże, ja już zapomniałem, że taki biom is-, istnieje. Masakra. Spokojnie, tu się nic nie dzieje. No, patrzcie, idealnie. Dobra, idzie nas, jak zrespi nas w czarnej nicości, to będę zły. No. No, nie jest źle. Boże, jak się dawało to pimpkowe. O tu. Mm. Grzyb. Grzyb będzie na czerwono. No. Teraz wracamy do domu, czy zwiedzamy jeszcze? Ja bym wrócił do domu i się wypróżnić, bo mamy za dużo itemów. No i od razu sobie trochę drogę zrobimy, nie? Cześć. Żeby nikt tu nie zdechnął. Lala. Dobra. Coś mi tu fapie. Fapanie to zły znak. W nederze tym bardziej. Puść mnie.
Yy. Okej. Też tak można. Byle nie spadnąć, byle nie spadnąć. Dajcie mi netherrack. No. Co tu tak łapie? No Boże, fabki mam nowe. Czemu ja na nie poszedłem? Dobra, nie wiem, czas tak klucz. No ja chyba, ja chyba wiem, byle to świnka Pepa. Ten agresywny, co mnie bije, jak nie mam nic złotego. No ale sorry, no, nie mam nic złotego nadal. Słuchaj, no wolę diaksy niż złoto. Se skręcę. Okej. O nie. Są dwie opcje. Albo skaczemy i przeżyjemy lub nie.
Boże, tylko... O Matko Święta. Powiem tak, to nie jest najlepszy pomysł. Odejdź ode mnie! Nie, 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 nie. O Boże. W takich sytuacjach dziękuję, że ja mam łuk. No. Barbara, stój! Boże. Fuck, ale to magnowy jeszcze. O Boże. Od kiedy Nether jest taki straszny? Zostaw. Nie ma mnie tu. E, e, aleluja, luja, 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 luja.
Więc wykrzaczyło mi się troszeczkę nagrania, więc nagrywam to teraz. Zdechłem tam. Niestety. Pewnie itemy się spaliły, ale... Nieważne.
Dobra, no za chwilę już chyba będziemy, niestety. Aleluja! Mam się poziom, jak widzicie. No. Miałem trzydziesty prawie. No zdechłem. Mam już dwa kile. Tak nie może być. A ja tam postaram się robić ścieżkę do następnego odcinka. Znaczy w ogóle nie chcę. Cudowne nareszcie w domu. Wy nie zdajecie sobie sprawy, jak ja się cieszę, że w domu jestem. Już. Tutaj. Czemu ty tu nie macie?
Opa. Straciłem, super. Masakra. Eee... W ogóle czapki nie założyłem. Po co mi śledzie? Eee, Okej, jesteśmy. Eee, Okej. Pieski. No to ja wam dziękuję za oglądanie w moim glonie. No to pa.